Zobaczycie. Relacje z targów Bauma, drogową przestrogę. Wracamy za moment.
Wraz z utratą włosów gaśnie Twoja pewność siebie? Odkryj nowość Elseve Growth Booster. Przełomowe serum typu wcierka do skóry głowy z kompleksem Aminexil R, który wzmacnia włosy u nasady. Przetestowane klinicznie. Wypróbuj Elseve Growth Booster od L'Oréal Paris. Nie czekaj, działaj. Gdynia.
Mamusie, tatusiowie, my pupy chcemy oddychać, a teraz to jeszcze łatwiejsze, bo nowa jakość pieluszek Lupilu Premium to do dwóch razy szybsze wchłanianie. Tylko w czwartek wszystkie pieluszki Lupilu Premium. Jeden plus jeden gratis. Oddychające pieluszki Lupilu dostępne tylko w Lidlu.
Brzuchy, brzuszki, brzusie. Przechodzicie przez wzloty i ból. Kiedy stres lub jedzenie kończą się bólem brzucha, wypróbuj Nospa Max. Skurcze mięśni to źródło bólu brzucha i nie każdy lek na niego działa. Nospa Max działa inaczej, bo trafia w skurcz i usuwa ból brzucha. Brzuchy, zasługujecie na najlepsze. Nospa Max. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Od czwartku z kuponem Lidl Plus wszystkie parówki Pikok trzydzieści pięć procent taniej przy zakupie dwóch opakowań. Borówki amerykańskie jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć aż za czterysta gramów. A wszystkie konserwy rybne Nix sto siedemdziesiąt gramów, dwie plus jedna za grosz.
Loteria Roshen to wafelki co godzinę, codziennie gotówka i nagroda główna, czerwona bryczka. Wafelki Roshen. I chrupali długo i szczęśliwie.
Postaw na porządki w zgodzie z naturą. Tylko teraz w Super-Pharm wszystkie produkty marki Frosch kupisz trzydzieści pięć procent taniej.
Super-Pharm. Każdy jest inny, każdy jest super.
Kiedy byliśmy mali, odkryliśmy, ile radości może sprawiać ruch. Już czas, by odkryć na nowo, co naprawdę nas porusza. Crivit. Sportswear and Equipment.
Water.
Bez dodatku cukru wiesz, pij wygodnie kiedy chcesz. Prościej się już nie da. Kubuś Water nawadnia.
Adrian z dystansu!
Superbet.
Nigdy nie używałam płynu micelarnego do demakijażu, dopóki nie pokazałaś mi swojego różowego płynu micelarnego Garnier.
Makijaż usunięty, szybko i bez problemu.
Bez pocierania i bez uczucia ściągnięcia.
Mówiłam ci, że nic nie oczyszcza mojej skóry lepiej.
Płyn micelarny numer jeden w Polsce. Od Garnier Naturalnie.
A teraz cykl Nie zabijaj, nie daj się zabić. Zobaczcie koniecznie.
W ostatnich latach dochodzi do częstych wypadków z udziałem pracowników drogowych.
I ich maszyny po intensywnym pierwszym etapie, a to dopiero początek.
Najbardziej
A skąd się wziął owocowy smak mieszanki krakowskiej? Ze wspomnień? Level Wawel.
Odkryj efekt trzy D Glow z Nivea Luminous. Redukcja przebarwień, wygładzenie skóry i głębokie nawilżenie. W Super-Pharm Nivea Luminous Skin Glow. Teraz drugi produkt aż siedemdziesiąt procent taniej.
Loteria Roshen to wafelki co godzinę, codziennie gotówka i nagroda główna czerwona bryczka. Wafelki Roshen. I chrupali długo i szczęśliwie.
Philips Ovi zrobi Ci każdy dzień. Szybciej, zdrowiej, smaczniej. Odkryj technologię Rapid Combi R z Philips Ovi Smart dwa zero.
Water. Water. Water.
Bez dodatku cukru wiesz, pij wygodnie kiedy chcesz. Prościej się już nie da. Kubuś Water nawadnia.
Kaufland jest fresh, fresh w Kauflandzie. Witaminowa jest moc. Kaufland jest fresh, fresh w Kauflandzie. Tu świeża lada jest top.
Laur klienta w kategoriach owoce i warzywa oraz lada. Od czwartku szynka wieprzowa bez kości z lady dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram z Kaufland Card. A kapusta biała młoda tylko dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Nie lubisz sprzątania. My w Philips je uwielbiamy. Kochamy sprzątanie bardziej niż ty kochasz sernik z truskawkami i wieczory z przyjaciółmi. Nasz bezprzewodowy odkurzacz Philips Aqua Trio z funkcją aktywnego mycia usuwa więcej kurzu, brudu, plam i płynów.
Ty kochasz porządek, my kochamy sprzątanie. Philips.
Teraz w Media Expert Philips Aqua Trio. Odkurzacz z funkcją aktywnego mycia w ratach zero procent już od stu dziesięciu złotych miesięcznie.
Jestem tylko dla Ciebie. Nowy w stu procentach elektryczny Dolphin Surf. Już od czterdziestu dwóch tysięcy siedmiuset złotych.
Życiowy ubezpieczyciel. Karta tenisowa Visa Banku B N P Paribas to dobra decyzja. Zniżki na korty i sprzęt sportowy u partnerów akcji, transmisje meczów tenisa w promocji.
Płać kartą tenisową z forehandu i z backhandu.
Bank B N P Paribas Visa.
No weź do tej piłki, no. No weź aż skarbie narodowy, ty no!
Będzie match point!
Nie! Internet się zaciął!
Zapraszam do mojej loży pięć G.
Gniewko wie, że w loży z nowym pięć G wszystko pędzi bardziej. Tylko teraz w Żabce starter T-Mobile dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć gigabajtów i hot dog gratis.
A, czyli to tu kupuje się wyjściówki do tej loży pięć G.
No a jak? Jeszcze hot doga dają w gratisie. Mój ty skarbie narodowy.
Mm. Żabka, uwolnij swój czas.
Odkryj delikatną czekoladę lodów Milka. Lody Milka. Delektuj się chwilą.
Środowy poranek. Po kilku godzinach snu park serwisowy budzi się wśród porannej rosy. Zapowiada się piękny dzień z nową trasą na wschód kraju i wizytą na torze Anneau. Jedyny raz. Wspaniałe zakończenie tej edycji, która z pewnością przejdzie do historii tego wyjątkowego wydarzenia. Tekst Szymon Tworz czytał Szymon Tworz.
A skąd się wziął owocowy smak mieszanki krakowskiej? Ze wspomnień?
Level Wawel.
Dzięki opcjonalnej usłudze weryfikacji na Vinted artykuły luksusowe są sprawdzane pod kątem autentyczności, pozwalając na zakupy ze spokojną głową. Sprzedawaj produkty premium bez opłat na Vinted. Wybierz komfortowe soczewki na cały dzień. Tylko teraz w Super-Pharm jednodniowe soczewki kontaktowe BioTrue One Day kupisz dwadzieścia procent taniej. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Zaraz zwariuję w tej szafie.
Patrz na to.
Hmm, a gdzie na wakacje?
No i o to chodziło.
Następnym razem ty robisz za przynętę.
Raz, dwa i wakacje. Travel Planet kropka p l.
Loteria Roshen to wafelki co godzinę, codziennie gotówka i nagroda główna. Czerwona bryczka. Wafelki Roshen. I chrupali długo i szczęśliwie.
Kiedy byliśmy mali, odkryliśmy, ile radości może sprawiać ruch. Już czas, by odkryć na nowo, co naprawdę nas porusza. Crivit. Sportswear and Equipment.
Philips Ovi zrobi Ci każdy dzień. Szybciej, zdrowiej, smaczniej. Odkryj technologię Rapid Combi R z Philips Ovi Smart dwa zero.
Water. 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 Bez dodatku cukru wiesz, pij wygodnie kiedy chcesz. Prościej się już nie da. Kubuś Water nawadnia.
Odporna na szefów kuchni i na morskie potwory. Dekoral Efekt trzy w jednym. Farba do wszystkich pomieszczeń. Odporna na niespodzianki, które przynosi życie.
Masz ochotę na taki lunchbox z kurczakiem z Żabki? Tak myślałem. To aktywuj kupon na lunchbox z kurczakiem za osiem trzydzieści. Żabka menu, najbardziej hot ceny w mieście.
Już jestem. Tylko dla ciebie. Nowy w stu procentach elektryczny Dolphin Surf. Już od czterdziestu dwóch tysięcy siedmiuset złotych.
Jestem Vienna Life, najbardziej życiowy ubezpieczyciel. Karta tenisowa Visa Banku B N P Paribas to dobra decyzja. Zniżki na korty i sprzęt sportowy u partnerów akcji, transmisje meczów tenisa w promocji.
Płać kartą tenisową z forehandu i z backhandu.
Bank B N P Paribas Visa.
Na program zaprasza Hankook Tire, dostawca opon w rajdowych mistrzostwach Europy.
Sponsorem programu jest Orlen, partner polskiego sportu. Sponsorem programu był Orlen, partner polskiego sportu.
Na program zaprosił Hankook Tire, dostawca opon w rajdowych mistrzostwach Europy.
Nigdy nie używałam płynu micelarnego do demakijażu, dopóki nie pokazałaś mi swojego różowego płynu micelarnego Garnier.
Makijaż usunięty, szybko i bez problemu.
Bez pocierania i bez uczucia ściągnięcia.
Mówiłam ci, że nic nie oczyszcza mojej skóry lepiej.
Płyn micelarny numer jeden w Polsce. Od Garnier naturalnie.
Wybierz komfortowe soczewki na cały dzień. Tylko teraz w Super-Pharm jednodniowe soczewki kontaktowe BioTrue One Day kupisz dwadzieścia procent taniej. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Dlaczego masz takie wielkie oczy? To przecież loteria wafelków Roshen. Co godzinę rozdają wafelki, codziennie gotówkę, a nagrodą główną jest czerwona bryczka. Wafelki Roshen. I chrupali długo i szczęśliwie.
Kiedy byliśmy mali, odkryliśmy, ile radości może sprawiać ruch. Już czas, by odkryć na nowo, co naprawdę nas porusza. Crivit. Sportswear and Equipment.
Czy wiesz, że około osiemdziesiąt procent Polaków nie spożywa wystarczającej ilości błonnika? Nowa Activia teraz z błonnikiem i bakteriami, które przeżywają w przewodzie pokarmowym, wzbogacając mikroflorę jelitową. Activia z błonnikiem. Pyszna dla Ciebie, dobra dla jelit.
Nowy żel do prania Cocolino Wonder Wash. Pranie szybkie jak Usain Bolt. Nasz pierwszy żel do prania w krótkich cyklach. Skutecznie usuwa zabrudzenia i nadaje wyjątkowy zapach. Cocolino Wonder Wash. Szybkość prania, która zachwyca.
Biedronki niskie ceny. Codziennie niskie ceny. Na przykład do soboty. Wszystkie parówki Tarczyński. Drugi tańszy produkt siedemdziesiąt procent taniej. Oraz olej rzepakowy kujawski dwa litry tylko jedenaście dziewięćdziesiąt osiem za butelkę. Do tego wszystkie soki, smoothies i napoje Vital Fresh dwa plus jeden gratis. A wszystkie żele pod prysznic oraz płyny do kąpieli. Trzeci najtańszy produkt sto procent taniej. trzydzieści lat niskich cen. Codziennie Biedronka.
Water. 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 Bez dodatku cukru wiesz, pij wygodnie kiedy chcesz. Prościej się już nie da. Kubuś Water nawadnia.
No weź do tej piłki, no. No weź aż skarbie narodowy, ty no!
Będzie match point!
Nie! Internet się zaciął!
Zapraszam do mojej loży pięć G.
Gniewko wie, że w loży z nowym pięć G wszystko pędzi bardziej. Tylko teraz w Żabce starter T-Mobile dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć gigabajtów i hot dog gratis.
A, czyli to tu kupuje się wyjściówki do tej loży pięć G.
No a jak? Jeszcze hot doga dają w gratisie. Mój ty skarbie narodowy.
Mm. Żabka, uwolnij swój czas.
Już jestem. Tylko dla ciebie. Nowy w stu procentach elektryczny Dolphin Surf. Już od czterdziestu dwóch tysięcy siedmiuset złotych.
Życiowy ubezpieczyciel. Karta tenisowa Visa Banku B N P Paribas to dobra decyzja. Zniżki na korty i sprzęt sportowy u partnerów akcji. Transmisje meczów tenisa w promocji.
Płać kartą tenisową z forehandu i z backhandu.
Bank B N P Paribas Visa.
Wraz z utratą włosów gaśnie Twoja pewność siebie? Odkryj nowość Elseve Growth Booster. Przełomowa formuła z kompleksem wzmacniającym z Aminexil R. dziesięć razy mniej wypadających włosów i widoczna poprawa gęstości. Z Elseve Growth Booster od L'Oréal Paris. Nie czekaj, działaj.